Mać, wychodzimy stąd, nie będę czekał, jestem 89 na 90, kurwa, pierdolę to. Idziemy na Only RP. A ja to chyba mam bana, a zaraz zobaczymy. O, ja tam mam dużo rzeczy w chuj. O kurwa. Tak mi się wydaje, że mam bana. Bo dostałem perma, chyba. Kurwa, ale nie wiem za co.
I wanna take you away. Let's escape into the music.
Jednak nie mam SA.
DJ, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music. I wanna take you away.
Chcę ściszyć, ale tu trzeba ściszyć strzałkami, a ja mam kurwa klawiaturę bez strzałek, nie? Zajawa.
I just can't refuse it. Like the way.
Było. O! Działa. Wiem, taki żarcik. <laughs> Żarcik kosmonaucik, mówisz? Ty, bo ja mam kurwa tego. Ja mam, jak się to nazywa? Citizena, żebym bana nie wyrwał za tego Citizena, kurwa. Dobra, chuj w to. I'm gonna take you. Nie wiem, na razie nie wiem, jak to zmienić. Widzicie, patrz, jak daję do góry scrolla, to jest git, ale jak dam w dół, to wybiera mi to, co ja nie chcę.
Ja już wyfarmię.
Masz, zajęty. Ja zajęty jestem, dawaj, jestem banan.
Dobra.
A mordy, podwieziecie mnie?
No to ją tepnij.
Gdziekolwiek.
Wetepnij do waypointa.
Podwieźcie mnie na garagę.
To jak się da na ten, do bagaja wsiąść, to wsiadaj.
No niech mnie weźmie na łapę i tyle.
To weź go na łapę. A tu masz garaż przecież.
Gdzie?
Po lewo. Tam w tych hotelach takich.
Kaj.
Tu.
O kurwa, render distance muszę zmienić, zdecydowanie. Ale Only RP nic się nie zmieniło, tu dalej są takie kurwa pierdolone glitche. No i gdzie tu jest ten jebany garaż? Jebany kurwa. Gówno. Wkurwię się zaraz. Ja bym się pojechał z kimś ponapierdalać. A jebie to chuj, to wyjdę. <laughs> Jak prawdziwa bojówka. A nie wulkan? Dobra, to Walkiria, jebać to. Pojebało mi się z innym Astonem Martinem. Czekajcie, bo pojebałem se drogi.
Masz na mapie.
To jeszcze raz.
Masz na mapie.
A gdzie tu jest schowek jakiś, kurwa?
No masz na mapie. Na GZ jest przecież.
No ale dobra, spierdalaj. To kurwa ułom jebany, gdzie na mapie? Gdzie? Gdzie, kurwa, patentowana kurwo? Na ropę. Chłopa pojebało, na łeb mu jebło coś, kurwa.
No i teraz szukamy takiej tabliczki najbliższej. Rozjebie tam śmiecia jebanego. Zaraz zdechnie ta walkiria jebana, idziemy to zmienić. Widzowie, robimy rozpierdol tutaj. Ja mam wyjebane, biorę broń i każdego strzelam. Dopiero trzeba furę zmienić. Trzecie.
Gówno mnie to obchodzi.
Odwróć administration. Ale tu są kurwy. Starter. Tak.
Niger check correct.
Ale jesteś kurwa prześmieszny, nie? Ja pierdolę.
No mega, jestem zabawny.
Jebnięty na łeb, kurwa. Takiego jeszcze mam, widzowie. Uuu, lala. Kurwa, 3-0. Co tu się dzieje z tym serwerem, chłopcy? Co się dzieje z tym serwerem, powiedz mi?
No nie wiem, a co?
Czemu? Przecież ja tu kiedyś wbijałem, kurwa, to wszyscy tacy dobrzy byli. Co tu się stało?
No jestem dobry, nie wiem.
Zajebiści tutaj byli ludzie, tutaj kurwa byli pro playerzy. Teraz tu się pograć, kurwa.
Dawaj kurwa, dawaj bitkę kurwa.
Nie popatrzcie, kurwa. Teraz wygraj.
Ale grasz jeszcze, czy nie?
Kurwa, skurcz!
Nie, już teraz nie gram już.
Skurcz mnie złapał, kurwa. Ała. I kurwa, no. Kończy po karetę, kurwa. 19 100 100. I pożyczkę weźcie. Na operację, kurwa. Ale napierdala. Dobra, oglądamy dalej.
Już od iluś lat nie gram.
Dlaczego? A może dziewczyna była zazdrosna, co? Że nie miałeś czasu dla niej?
O kapelę?
<laughs>
A tu jakiś kurwa Alfa Body będzie strzelał. Nie zatrzymuj się, kornisidu, pa. O kurwa, kolego! Kolego, co zawiodło? Czemu chciałeś mnie dojechać, jak ja leżałem sobie, się wyjebałem na motorze?
A to jest moja dziewczyna Ula.
Pogaole. A to tak, kurwa, hentai. Informatyk to IT.
Leszek lubi bujać w obłokach i chciałby mieć urlop przez cały rok.
A. Mam kolegę IT.
Mam na imię Leszek, mam 38 lat, z zawodu jestem serwisantem, kocham podróże i jestem singlem.
Człowieku, alerty. I odkręcasz, kurwa, i odkręcasz śruby w traktorze uszami, człowieku.
Norbert jest sprytny, zwinny i ma dobrą bajerę.
Żałujesz? W kurwę żałuję. No przecież popatrz, to są pierdolone piksele. To są jebane piksele, wolałbym sobie za kurwa 5 miesięcy kurwa ten prawo jazdy kupić. Znaczy i tak kupię, ale tak to bym miał przynajmniej szybciej. Wychodzimy z tego zajebanego Fortnite'a, idziemy na...
Wow. Five'em tak. Tam zagrał five'em.